W auli Collegium Polonicum wybrzmiały dźwięki klasyki i polskiej muzyki historycznej. Koncert Musica Autumna połączył artystów z różnych miast i pokoleń, tworząc wyjątkową muzyczną przestrzeń pełną emocji i patriotyzmu.
Tak, to kolejna, już weszliśmy w trzydziestkę, w kolejną dziesiątkę. W tym roku usłyszymy mszę koronacyjną Wolfganga Amadeusza Mozarta oraz pieśni historyczne, polskie pieśni historyczne, jako że jedenastego listopada, więc postanowiliśmy połączyć naszą muzykę autumnę z obchodami odzyskania niepodległości. Festiwal jest fantastyczną formą wokalno-instrumentalną, którą organizujemy, tak jak mówię, już bardzo długo. Zwykle mamy, tak jak wspomniałam, formy wokalno-instrumentalne. W tym roku połączyliśmy to, tak jak wspomniałam, z pieśniami historycznymi polskimi. Myślę, że nasza publiczność słubicka lubi przychodzić i uczestniczyć w odbiorze tak cudownej muzyki, co nas bardzo cieszy.
Przede wszystkim, jak już powiedziałam wczoraj, zaczęliśmy obchody Niepodległej. I to jest najważniejsze, że wczoraj biegi, dużo radości dla dzieci, młodzieży i dorosłych, dorosłych dziadków, opiekunów, a dzisiaj kulturalnie, artystycznie, tak żeby się troszeczkę zastanowić, pomyśleć.
Może uronić łezkę, przypomnieć sobie stare pieśni. Ja powiem tak, każda aktywność artystyczna pokazuje, jak my jesteśmy wspaniali, my Słubiczanie, bo tak naprawdę wszystko jest i bazuje tutaj na nas, na naszej lokalnej i patriotyczności, ale także na takiej naszej swoistej chęci wyrażania właśnie tej niepodległości, wolności, artyzmu. Ja bardzo się cieszę, że kolejny raz spotykam się z takim koncertem, spotykam się z Barbarą Weiser-Ladą, która jest no, od lat zaangażowana w życie naszej lokalnej społeczności. Ja to dzisiaj powiem, ja ją pamiętam, kiedy przyjechała do Słubic w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku i rozpoczęła pracę jako zaangażowana nauczycielka muzyki w Szkole Podstawowej numer trzy. I ja należałam do jej pierwszego zespołu wokalnego.
W mgle utonie próżno wzrok. Na cóż ci, kochanie, wiedzieć, gdzie dziś w nocy będę spać? Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać. Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna brać.
Jestem podekscytowany, jesteśmy przed koncertem, miałem przyjemność być chwilę na próbie. Myślę, że koncert będzie przepiękny i udany. I to prawda, w tym roku nieco inaczej, ale to wynika z tego, że kiedy spotkaliśmy się z Barbarą Weiser i rozmawialiśmy na ten temat, to od samego początku wiedzieliśmy, że w związku z tym, że jest to listopad, taki miesiąc też, gdzie w Polsce obchodzimy Dzień Niepodległości, to chcieliśmy to troszkę w ten sposób połączyć. I dlatego na samym początku będziemy słyszeli pieśni historyczne, pieśni patriotyczne, a później fa- faktycznie ta część Mozartowa. Już jesteśmy podekscytowani, bo mieliśmy właśnie okazję to usłyszeć. Oni się przygotowywali, w sensie dwa chóry, orkiestra, przygotowywali się już do tego występu naprawdę spory czas, więc myślę, że wszyscy, którzy dzisiaj przyszli tutaj na ten koncert, będą zachwyceni.
Wieczór Musica Autumna na długo pozostanie w pamięci słuchaczy, jako chwila piękna, harmonii i wspólnego przeżywania sztuki. Muzyka znów udowodniła, że potrafi jednoczyć i poruszać serca.